Cześć, z tej strony Krzysztof, Stolarnia od zera. Czas biegnie dalej i tak dotarliśmy już do drugich urodzin Stolarni od zera. Ten tort symbolicznie jest właśnie dla Was, dla moich widzów, którzy mnie wspierają, oglądają i dla których tworzę. Wiem, że wielu z Was pewnie chciałoby go spróbować, a fizycznie jest to niemożliwe, ale poczujcie się tak, jakbyście go skosztowali. Żeby nie robić smaka wami sobie, tort już odstawiłem na bok, natomiast korzystając z okazji chciałem nieco podsumować te dwa lata stolarni od zera. Kanał przekroczył ponad jedenaście i pół tysiąca subskrybentów, natomiast filmy były wyświetlone ponad milion trzysta tysięcy razy, za co Wam bardzo dziękuję. Bardzo mnie to motywuje do dalszych działań, do dalszych nagrań i realizacji. I tak jeden z projektów, o który już pytacie, kiedy będzie kontynuacja, czyli pilarka taśmowa z rzefami, jej renowacja. Dokładnego modelu nie znam, powiem Wam, że zbieram części, jeszcze brakuje mi kilku elementów, aby nagrać kolejny odcinek, a raczej przystąpić do realizacji i możliwości nagrywania. Natomiast powiem szczerze, nie spieszy mi się za bardzo z tym projektem, ponieważ mam drugą pilarkę, z której korzystam. Natomiast z innej strony akurat spieszy mi się, bo chciałbym zobaczyć, jak ona będzie działała, jak będzie się sprawowała, tym bardziej, że idzie zima. Wiadomo, zimą pozyskuje się drewno, tak więc i ja pewnie pozyskam jakieś drewno do toczenia, które będę musiał przecinać kłody na pół, tak aby później dalej z nich toczyć. Okręgi już wycinam na tej pilarce małej, ponieważ tam mam taśmy wąskie. No, ale to jeszcze chyba potrwa, ponieważ nie jest łatwo skompletować wszystkie części. Drugi projekt, który mam otwarty, to jest projekt dotyczący budowy stolika industrialnego do tokarki. Stolik został zbudowany, natomiast nie skończyłem go w pełni. Brakuje w nim szuflad, które będą mogły magazynować wkręty i inne materiały, które mam tutaj w stolarni zgromadzone i właśnie tym aktualnie się zajmuję, także jeden z przyszłych odcinków na pewno będzie dotyczył tego. Natomiast jeszcze trochę to potrwa, <laughs> ponieważ muszę to skończyć. Największy projekt, jaki udało mi się w tym roku skończyć, to budowa centralnego odciągu trocin wraz z separatorem cyklonowym. Jak mogliście oglądać w poprzednim odcinku, wszystko udało się zakończyć się sukcesem, separator działa, odciąg działa. Dzięki temu poprawiły mi się tu warunki pracy. Natomiast mam nadzieję, że Wam ta seria tych pięciu odcinków bardzo się podobała. Było tam naprawdę mnóstwo wiedzy, mnóstwo zagadnień technicznych, które musiałem rozszyfrować, ale jakimś cudem się udało. I tak właśnie minęły te dwa lata, tak minął kolejny rok. Projekty, które tworzę, często są potrzebą chwili albo mojego warsztatu, tak jak odciąg trocin, albo sytuacji, która mnie spotyka, czyli na przykład chcę dla kogoś stworzyć prezent na urodziny albo ślubny, co mogliście oglądać w realizacjach z dekoracjami z tego roku. Natomiast chciałem zadać Wam pytanie, abyście podzielili się w komentarzach odpowiedzią, Co wy lubicie, jakie projekty wam się podobają, czy lubicie, jak buduję maszyny, czy może chcecie dekoracje, może chcecie elementy toczone na tokarce, może chcecie wyrzynarkę włosową. Napiszcie mi, co was interesuje, co byście chcieli oglądać na moim kanale Stolarnia od zera, tak abyśmy razem współtworzyli ten kanał, abym mógł y, dawać wam odcinki, które będą was interesowały, abym się cieszył z tego, że wam się te odcinki podobają. Tak więc piszcie w komentarzach, co wam się podoba. Ja oczywiście w miarę możliwości postaram się odpowiedzieć na te potrzeby, postaram się realizować odcinki takie, jak wam się podobają. Natomiast moje możliwości nadal są ograniczone. Statystycznie w tym warsztacie przebywam dwa dni w miesiącu, a właściwie dwa pobyty w miesiącu, ponieważ nie wiem, czy od szóstej do pierwszej w nocy to jest dzień. <laughs> Tak więc takie mam możliwości, ale będę starał się dla Was realizować jak najlepsze odcinki. Wiele rzeczy, które dotyczą stolarni od zera, dzieją się poza nią, czego Wy oczywiście nie widzicie i nie chodzi mi tutaj o kwestie jakby internetowe czy nagrywania, montowania tych filmów, tylko chodzi mi o takie stricte związane ze stolarnią rzeczy, czyli na przykład ostatnio pół dnia zajmowałem się przerzucaniem drewna, drewna, które już od roku schnie, musiałem je przerzucić w drugie miejsce, aby utworzyć nowe miejsce magazynowe na nowe drewno, które mam nadzieję w tym roku się pojawi zimą. I tak jakby to też zajmuje mi czas, także trzeba to wszystko uwzględniać. Naprawdę tego czasu przy warsztacie potrzeba bardzo wiele i dlatego nie zawsze udaje się na czas zrealizować projekt, który chciałbym Wam jak najszybciej pokazać i tak na przykład poświęcając czas na przemagazynowanie mojego drewna, nie udało mi się skończyć do końca projektu dotyczącego budowy szuflad do stolika industrialnego od tokarki, dlatego ten projekt się mi poprzesuwa. No i tak to bywa w życiu, nie zawsze jest tak, jakbyśmy chcieli, ale cóż, trzeba sobie radzić i iść dalej do przodu. Jeżeli chodzi o stolarnię od zera, moim pierwszym i głównym kanałem, którym chcę się z Wami komunikować, jest nadal i pozostaje niezmiennie YouTube, ponieważ filmy są dla mnie tym, czym jakby chciałbym się z Wami najbardziej dzielić. Natomiast różne informacje czasami można znaleźć na stronie internetowej. Nie ma tam za wiele informacji jakby takich poza filmami, ale jest tam zbiór informacji o filmach, jest kontakt, jest również link do Instagrama i właśnie Instagram to jest kolejny kanał komunikacyjny. Na Instagramie staram wrzucać się zdjęcia z realizacji.
Zdjęcia, które się tam pojawiają, czasami są z wyprzedzeniem, czasami z opóźnieniem, tak więc jeżeli ktoś śledzi Instagrama, czasami może spotkać spoilery, które sugerują, co będzie następnym projektem, co może wydarzyć się w najbliższy piątek, ponieważ filmy staram się wrzucać w piątki o godzinie dziesiątej, także możecie pilnować tej godziny statystycznie co drugi piątek, ale wiadomo, tak jak mówiłem, nie zawsze tak się udaje. Bardzo cieszę się, że z wieloma z Was mogłem się spotkać osobiście. Również mogłem uczynić to z wieloma twórcami z innych kanałów na YouTubie, z niektórymi osobami, które mieszkają w drugim <laughs> końcu Polski, których pozdrawiam serdecznie. Daro, mowa o Tobie. Yy, niestety podejmuję tylko kontakt telefoniczny, ale świetnie się dogadujemy. Mam nadzieję, że kiedyś odwiedzę tamte rejony i się spotkamy osobiście. Ale bardzo cieszę się, że właśnie jakby mimo tego, że nadaję przez internet, to kontakt personalny pozostaje, że możemy spotkać się osobiście i było to właśnie możliwe w tym roku, także wielkie dzięki. Nie chcę Wam zajmować więcej czasu, także bardzo Wam dziękuję za kolejny rok, który spędziliście ze mną. Bardzo dziękuję Wam za wszystkie obejrzane filmy, za kliknięte lajki, za kliknięte subskrypcje, za komentarze. Dziękuję Wam bardzo, że spędziliście ten kolejny rok ze mną. To już razem dwa lata z niektórymi z Was. Także jeszcze raz wielkie dzięki i do zobaczenia w kolejnych odcinkach Stolarni od zera. Cześć!